Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG20. Tutaj rozpoczynamy jak zwykle od KGHM-u. W tym tygodniu KGHM wykonał ruch powrotny do wcześniej wybitej strefy, będącej strefą oporu, w tej chwili będącej już strefą wsparcia i wyraźnie zareagował na nią, czyli jest, nazwijmy, powód do tego, aby sądzić, że ten ruch wzrostowy będzie kontynuowany. Pytanie podstawowe, jakie możemy sobie zadawać, jest takowe, że no, w tej chwili należałoby uznać, że mamy miejsce spokojne tu do poziomu około 130, tak? Czyli ten ruch powinien być teraz jeszcze jakiś wzrost i być może to będzie jeden, jedyny dzień, jedna sesja wzrostowa, która utworzy nam tutaj impuls pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Pamiętajmy, że ten ruch ma charakter typowej korekty. W związku z tym utworzenie się w tym momencie, jeżeli rynek zdoła zrobić kolejny ruch wzrostowy, czyli utrzyma w mocy tą strefę wsparcia i będzie podążał w kierunku 130, no to powstanie nam tu od dołka jakiś impuls, tak? Nawet gdyby to miał być, nie wiem, w małym wymiarze, no to powinna być ewentualnie jakaś korekta i kolejny impuls wzrostowy, więc na tę chwilę, jeśli chodzi o KGHM, ma wyraźne, że tak powiem, jak gdyby predyspozycje do tego, żeby rosnąć, żeby cena wzrastała dalej, tak jak powiedziałem, na ten co najmniej do 130 zł. Zobaczmy, jak to wygląda w ujęciu dziennym. No mamy tutaj po utworzeniu tego dołka, mamy ruch, tak jak powiedziałem, tą pierwszą, drugą, teraz ewentualnie trzecia, czwarta pędząca i być może rynek tutaj wykona ruch do góry. No w tej chwili strefa zatrzymała. Jeżeli Miałoby tak być, no to rynek powinien utrzymać w mocy ten dołek na 117, nie powinien zostać przebity, a wręcz przeciwnie, rynek powinien podążać w kierunku, tak jak już powiedziałem, 130 zł, tu 129, jak widzimy dokładniej. Jeżeli padnie nam tutaj ten 117, no to należy spodziewać się co najmniej mocniejszej korekty i wówczas, nazwijmy to z wykresu tygodniowego, dziennego, będzie można no, powiedzieć, że mamy jakąś niby piątkę, ale jak widzieliśmy to na wykresie tygodniowym, bardziej by to wyglądało na trójkę korekcyjną, no i wtedy nie byłoby to za wesołe, bo byśmy mieli najprawdopodobniej do czynienia fala A, fala B, fala C, czyli jaka fala A, teraz fala B i następnie fala C, dalszy spadek. A więc dużo będzie zależało od tego, moim zdaniem, czy rynek zdoła pokonać tutaj poziom 125, 126 i kierować się w kierunku 130, 129, 130, czy jednak padnie tutaj ten dołek na 117. Kolejna spółka to PKN. Kolejna spółka PKN. W tym tygodniu PKN znowu nie wniósł nic nowego. Jak widzimy tu ten poziom, ta strefa, te okolice tej strefy trzymają i linia trendu trzyma, tak? Widać wyraźnie, linia trendu trzyma, więc dalszym jak gdyby patrząc od tej strony w dalszym, dalej inaczej, dalej mamy szansę na to, aby ruch wzrostowy był kontynuowany. Oczywiście pamiętamy o zagrożeniach, jakie spłynęły na ten wykres, na wykresie tygodniowym, na ten wykres spłynęły mianowicie pin bar, objęcie bessy, trzy czarne kruki, kolejne powiedzmy pin bar, objęcie bessy. No, są to elementy, które wyraźnie pokazują, że rynek jakby no, miał wykonać no, bardzo silne formacje odwracające trend, tak skumulowane. No naprawdę, powiedzmy sobie, byłoby to ciekawe zjawisko w momencie, kiedy rynek nie wybiłby tego dołka i nie podążał dalej w dół, tylko poszedł na nowe szczyty. Oczywiście to jest dalej możliwe, ponieważ tu nic się nie zadziało, aby rynek zmienił układ w tym tygodniowym wykresie na spadkowy, z tego wzrostowego, który przez tyle miesięcy był na spadkowy, ale no, te groźby są naprawdę faktycznie dość spore. Jak to teraz wygląda na wykresie dziennym? Na wykresie dziennym widzimy, mamy tutaj Po tym spadku mamy ruch, który jest wyraźną trójką. No i teraz mamy znowu kolejny jakiś spadek. Walka tutaj w tej strefie, ale rynek nie ma zamiaru, jak gdyby no na tę chwilę nie zdołał autentycznie odbić i pokonać tutaj te szczyty na około 109 zł, które są, no nazwijmy to minimum, jakie powinien wykonać popyt, aby móc uznać, że ten ruch spadkowy ma szansę się kończyć. Nic takiego nie mamy. Mamy znowu trzy nieciekawe czarne świece. W związku z tym, mimo wszystko, no powiedziałbym, większe szanse są tutaj za kontynuacją tego spadku. Kolejna spółka PEKAO SA. W tym tygodniu PEKAO SA miało próbę wyjścia na nowe szczyty, ta próba spełzła na niczym, ale wyjście na nowe dołki również się nie udało. Powstało takie typowe doji z dość wysokimi cieniami, no i czekamy na dalsze rozstrzygnięcia, które mogłyby nam coś powiedzieć. Natomiast przyglądając się już na wykres dzienny, no to mamy tutaj ruch, który miał postać jak na razie korekty ABC i tutaj utrzymywany, można by było powiedzieć, znowu w tym ruchu wzrostowym z wykresu dziennego jest zasięg tej korekty, ale zobaczmy, co tu, takie delikatne elementy jak silna strefa, strefa oporu, rynek wybił, cofnął do niej, ale tu wybił pod nią, a piątkowy wzrost jest na razie jak gdyby retestem od dołu tej strefy. Jeżeli on się nie powiedzie, tylko rynek wybije znowu jej minimum, no to będziemy musieli się liczyć z kontynuacją spadku i to spadku wybijającego ten dołek. Ja przypomnę, że z tej dłuższej perspektywy, nawet jeżeli tutaj rynek pociągnął do góry i zrobił pierwszą falę, tutaj idealnie pasuje ta korekta, że to by była ABC, to zabrakło tu dosłownie troszeczkę, po pierwsze do osiągnięcia strefy, po drugie do osiągnięcia zniesienia 88,6 i to może świadczyć, że rynek tutaj wykonał korektę i jeszcze raz zejdzie, wyraźnie testując te poziomy. PEKAO SA, BP, przepraszam, tam to było oczywiście SA, już teraz nie wiem, co powiedziałem, ale <laughs> jeżeli pomyliłem się, to przepraszam. Tu jak widzimy, znowu kolejna próba wyjścia na nowy szczyt, dojścia do strefy, spełzła na niczym. Rynek tu w tym miejscu w zeszłym tygodniu dał próbę wybicia tej strefy, ale tak jak tu zakończyła ona się niepowodzeniem, czyli kolejna świeczka neguje to wybicie, a górny cień wyraźnie odbijający się od rejonu strefy, no nie jest dobrym prognostykiem na przyszłość.
Jak to wygląda teraz w PKO, jeśli chodzi o wykres dzienny? No mamy na wykresie dziennym, powiedzmy, pojawienie się, bo to jest dość istotne, w cenach zamknięcia wyższego szczytu, w cenach maksymalnych. Jeśli chodzi o ceny zamknięcia, no to zabrakło dosłownie jednego grosza, żeby się zrównać, czyli jest niższy. No i teraz pytanie, czy nie tworzy nam się tutaj formacja podwójnego szczytu. Widzimy bardzo silną reakcję sprowadzającą w dół poniżej strefy wsparcia. No i można powiedzieć dojście do... O, tu gdzieś tak by taką strefę trzeba było wyrysować. Utworzono na tej białej. Dojście, kontra, ale zaraz górny cień. No, moim zdaniem i oczywiście ten dołek tutaj ostatniej korekty przed szczytem jest mimo wszystko duże, duże wskazanie na to, że rynek po tym spadku silnym będzie chciał to wybijać. PZU. No, jest biała świeca, jest wyższe zamknięcie, ale nie ma nowego szczytu. Wyraźna, wyraźna konsolidacja. Na wykresie dziennym mieliśmy tutaj dojście, naruszenie strefy i teraz piątek był jak gdyby retestem tej strefy, a więc tu widzimy, mamy szansę na to, aby rynek próbował wybić ten poziom szczytu. Czy tak się uda? Tak. Musimy jednak zwrócić uwagę na fakt, jak mozolnie, nawet jeżeli dojdzie do wybicia tego szczytu, jak to wszystko mozolnie wygląda. Był KGHM, był PKN, były banki, było PZU, czyli było wszystko, co dotyczy spółek.